No hello, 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 tutaj Purpose jest ze mną.
Yo, siemanko wszystkim, Dzingis z tej strony, witam was bardzo serdecznie, jesteśmy gdzieś tam.
Na mbmc.pl będziemy sobie trochę w Master Buildersa grać.
Jedynka?
Jedyneczka, tak, jedyneczka. Słuchajcie, dostałem takie fajne, pokażę wam, o, taką koszuleczkę dostałem
Nie. Chwali pięta, chwali pięta.
z Pixelboxa i będziecie mieli dzisiaj o 16 unboxing tego, no nie, jutro, przepraszam, jutro o 16 będziecie mieli unboxing tej paczuszki.
Chwali pięta.
Fajna sprawa.
Mhm. Mapa Dolina, stworzona przez mbmc.pl, Dupa Jasio, Pierdzi Stasio, temat.
Śmierć!
Co?
What?
What the fuck?
What?
Dobra.
What? O kurna, to będzie ciekawy, to jest ciekawy temat. O kurde, dobra, no ale robimy. Cyk, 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 cyk.
Tak, cyk, cyk, cyknij się, wiesz gdzie.
Ale o co ci znowu chodzi? On jest dzisiaj dla mnie strasznie niemiły.
W łepetynę się cyknij, będziesz cyknięty.
On jest niemiły dla mnie dzisiaj.
Tak jak zwykle zresztą.
Napiszcie mu, widzowie, żeby był dla mnie miły.
Nie, nic nie piszcie. Purpose was wykorzystuje.
Napiszcie. No jeszcze bezczelny do tego.
Żebyście pisali.
Jeszcze bezczelny do tego, nie tylko niemiły. No co za Dzingis, no. No ale co mu zrobicie? No nic nie zrobicie, to w końcu Dzingis.
Tego się nie pomaluje.
<laughs> Tego się nie pomaluje, to ja amelinium.
Dokładnie.
Amelininowe to jest. Dobra. Ja już sobie wymyśliłem fajny sposób na stworzenie tej śmierci. Zobaczymy tylko, czy mi wyjdzie, bo to jest niełatwy temat, muszę wam powiedzieć. Przynajmniej no ja tak to postrzegam. Dzingis pewnie też ma obiekcje.
Niełatwy temat. No ja nie wiem nawet, co ja tu mam zrobić, ale coś tu będę próbował wykombinować. Co prawda ta śmierć, no, może być różnie odbierana.
No bo to taki... Kurde, no dziwny ten temat jest. Cyk, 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 cyk. Dobra, jeszcze jeden cyk, cyk, cyk. Dobra. I teraz tak, no oczywiście tutaj tak. Aha. Tutaj tak.
Mhm. I teraz potrzebują tak.
Ty nic tam nie kłam, bo jak zwykle oszukujesz.
Sam jesteś oszukista. O kurde. I co ja tu mam dalej zrobić? Szczerze powiedziawszy, to nie mam pojęcia. No dobra, to zrobimy to tak. Mhm. Dobra. Okidoki.
Co żeś wymyślił?
<laughs> Ale kupa z tego wyszła.
Czego kupa? Co żeś tam wykombinował? Przyznaj się.
No zaraz, zobaczysz zaraz. No wyszło trochę gorzej, niż się spodziewałem, jeżeli mam być szczery. <laughs>
Ja nie wiem, co to w ogóle tutaj u mnie wychodzi z tą śmiercią. W ogóle nie mam pojęcia, jak zrobić w Minecrafcie śmierć. Powiem wam szczerze.
No ja coś tam się staram wymyślić, ale też nie jest letko, powiem ci szczerze.
No właśnie, bo to jest taki, no, nie powiem, żeby to był jakiś prosty temat śmierci w Minecrafcie.
Mhm. Zdecydowanie nie jest prosty.
Tu jeszcze mi nie pasuje w ogóle to.
Ale coś tam mam zamiar zbudować.
Nie, tak nie, to jest źle.
Mhm. Dobra, to tak.
To jest źle. Bardzo źle. Magda, nie teraz, proszę cię, córeczko.
Dobra.
Może tak? Może to być coś w tym rodzaju, jak sądzicie? Może być. No zobaczymy, zobaczymy. Jako tako mi się wydaje, że nie jest źle. Nie jest źle, mogło być lepiej, ale jak na moje możliwości czasowe, tudzież to, co chciałem wymyśleć, nie jest źle.
<clears throat> No,
O, to jest fajne.
no śmierć z kosą taka klasyczna.
No śmierć, no takie, no może być.
Dobre.
Może być. Oho, ho, ho. O.
Świniak.
A to jest kurna co? A no dobra, ma kosę.
To nie wiem.
O, jest martwy koleś. Ten trzyma kosę. No dobra, może być jak najbardziej.
Może być.
Kasiania.
Kasiania, a tam to Purposa. A to co to jest?
A to jest słabe.
Słabe. Słabe.
Nie zdążył ocenić Purposa, no. No ale no.
No i dobrze tak!
<laughs>
Madzia, za chwilkę. O.
O, nagrobki, kosy i kupa czarna.
Może być.
Może być. Co tu jest napisane? RIP, False Mr. Purpose, Cheater, False Dzingis.
Aaaa! No wszyscy nawet tu wiedzą, że ten. To nie wygląda mi na śmierć.
Ale to fajne jest! Może być, daję, bo no jest fajne.
Może być.
Fajne.
Miku? O.
Cze, bo tu...
O tato.
Co to jest?
Tato.
Łe, to jest dobre.
Ładnie, dobre.
Tato, mi to
Dobre, dobre. Dobre, dobre.
Tato.
To powiem ci, że to ci wyszło.
<laughs>
Mogę?
Piąteczka, piąteczka.
Ale mogę coś powiedzieć o
A.
twoim pomniku?
To nie był żaden pomnik, to była śmierć, był zabity.
Ale no, wiem, że to jest śmierć.
To może być. Madzia, proszę cię, nie teraz. Nie teraz. Miałaś siedzieć i tylko oglądać.
No właśnie.
Uspokój się.
No włacha.
Proszę. Nie. Dobra, kto wygrał? No Purpose wygrał! Za takie barachło.
<laughs> Barachło.
Barachło takie i on wygrał. Nie gram z wami więcej.
Dobra.
Nie gram z wami.
Lecimy.
Nie potraficie oceniać.
Dawaj na dwójkę, dawaj na dwójkę!
Nie zdążę.
No dawaj, dawaj, zdążysz. No i zdążyłeś. No i co mnie tutaj ściemnia, że nie zdążysz?
Nie miałem nie grać, bo barachło oceniają.
<laughs> Ale ja ci dałem dobre.
Nie znacie się w ogóle. No. Moje było najładniejsze. Nie zdążyłem tylko wybudować drugiego, który wbija ten miecz.
<laughs> Ale nie, faktycznie miałeś ładne to było.
Potem naprawdę się popłaczesz, chyba.
Czemu?
No bo twój pomnik jest najładniejszy ze wszystkich.
No ja wiem, widzisz, że nie potrafią ocenić. Madzia nawet mówi, że...
Jest piękny, cudowny.
Zeus!
Nie!
Jest piękny, cudowny.
Masakra!
Boże!
Co?
Masakra, jakie tematy w ogóle!
Dajcie spokój, skąd to się bierze?
Co masz zrobić?
Jak ja mam to wybudować?
Co masz wybudować?
Madziu, proszę, teraz bądź cicho, dobrze? Jak on wyglądał w ogóle?
No, chyba tak, ja bym go takiego wikingowego robił.
Nie wiem, wiesz?
Nie no, to jest niełatwy temat. To już jest dopiero, bo śmierć jeszcze jak cię mogę, ale to jest przegięcie w ogóle.
Nie, wiecie co, skąd oni tu biorą te tematy?
Szymon buduje, Szymon to ma łatwiznę.
Szymon ma łatwiznę?
No.
A czemu Szymon ma łatwiznę?
On w ogóle nie przegrywa.
A czemu Szymon ma łatwiznę, Madziu?
No bo on wie, jak zbudować.
No to właśnie o to chodzi, że najważniejsze jest tutaj, żeby wiedzieć, jak zbudować.
Ostatnio miał do wybudowania jaszczurkę,
Tu, Madziu, masz stuprocentową rację.
ale on czytał, Szymon.
Cheatował?
No.
A czemu?
Bo on sprawdzał na internecie.
A to taki z niego
A to taki gagatek jest.
On wygląda.
gagatek.
A to my go... To dobra, to dobrze nam Madzia mówisz.
Miał jaszczurkę i zbudował jaszczurkę na internecie, zobaczył.
A, i na internecie sobie budował jaszczurki, tak?
Nie. Na tym zrobił, tylko że na internecie tam gdzie do jakiś na przykład do drukowania kolorowanki, a to jest pokolorowane taki obrazek.
Aha.
Pamiętasz, jak wydrukowałeś mi, pokolorowałeś ten, jak doktor Zośki tam to pokolorowane, to on sprawdził tam, gdzie się drukuje.
Kurde, 3 minuty, ja tutaj się z głową pierdzielę tyle czasu.
Na internecie, czyli do oglądania tam, tylko że to jest obrazek.
Mhm. Dobrze, dobrze, już Madzia, już.
Ale się
A się rozgadałaś właśnie.
ale szybko. Ja nigdy nie umiałam szybko gadać.
Nie, nie, wcale. No ty w ogóle nigdy szybko nie gadałaś, faktycznie.
Ja tylko umiałam.
Ciągle tylko przychodzisz i mówisz, że coś chcesz, ja tylko tato coś, tylko tato ci powiem, ja ci tylko coś powiem tylko.
Tylko króciutko tak.
Tak króciutko. Nie, no tutaj to w ogóle to jest do bani, to co mi tu wyszło.
Krótko.
Nie wiem. Jak to?
Natalka, jeszcze oglądasz ten odcinek, to mówię ci, że Purpose jest hamem.
Ej, co to jest? Magda? Jak ty mówisz?
No właśnie.
W tej chwili przeproś.
Dobra.
I w tej chwili się już nie odzywasz więcej tutaj. Co to jest grane? Ja ci pooglądam różne te twoje bajki. I to właśnie jest... Nie no, Madzia, naprawdę. Przegięłaś teraz. Totalnie przegięłaś.
Ale tato.
Nie ma tato, w tej chwili się nie odzywasz w ogóle już tutaj.
Dzingis opierniczył córkę, mówiąc krótko.
No tak, bo to jest oglądanie, wiesz, Violetty, Leonów, Warionów, Pizionów.
Ale ja nawet nie wiem, o co chodzi, szczerze powiedziawszy.
No, takie cholerne nie wiadomo co, wiesz? Ja nie wiem, nie, mi tu nic nie wyjdzie z tego. To jest w ogóle do bani.
Mówisz?
Nie, no nie.
80 sekund!
A przez jakie 80 sekund dla mnie to jest tutaj w ogóle...
Masakra!
Nie wiem, co to jest grane. Jak ja mam tutaj zrobić to? Co ja tu zrobiłem w ogóle? Ja wiem, co Zeus powinien mieć, no ale... Jak to mu w łapę dać tego pioruna, to ja za cholerę nie wiem, wiesz?
Nie, u mnie Zeus będzie wychodził z czarnej materii po prostu. To jest w ogóle do niczego niepodobne. <laughs> Nie, to mi nic w ogóle nie wyszło. Totalnie zero, totalne zero. Totalne, totalne, no po prostu zero.
No. <laughs>
Coś ci wyszło w ogóle z tym Zeusem?
No, co.
Nie, no co ty, ja nie zdążyłem nic zrobić.
No to, ale to takie.
Najbrzydsze to już u mnie w tym momencie.
No ja to w sumie nie wiem, jak wy to ocenicie, co ja zrobiłem. Bo szału nie ma, no.
U mnie się Zeus wyłania z totalnej jakiejś tam materii.
No szału nie ma, ale dramatu też nie mam, no. Jest w miarę nie najgorzej.
<laughs>
No, to ci będę ściemniał. <laughs>
No dla mnie może być. Znowu pierwszy oceniany.
No. Ale ty, no taki nie najgorszy wyszedł, nie?
Ja mam problemy z budowaniem czegoś większego, naprawdę.
A to jest co? To jest Zeus?
To mi do Zeusa nie jest podobne.
No może być, daję.
Moje możecie wysadzić, od razu wam powiem. No ja nie potrafię wybudować jakiejś takiej większej postaci, nie wiadomo z czego.
O, świetne. Świetny Zeus. W sumie można było go no, to jest świetne.
No w tunice fajnie, fajnie.
Świetne.
Dobra.
Niesamowite daje.
Oczy brakuje. Oczu mi brakuje. Dla mnie jest to.
Tak, no nieważne, że nie dokończył, ale to widać, że no, w tym przypadku, że to było wybudowane po prostu. What the fuck?
Dobra. Co?
No drugi raz to samo?
No chyba. No tak wychodzi, no. Coś się skaszaniło.
Coś się skaszaniło, no.
Coś się skaszaniło. To ci powiem, że to jest moje. To można wysadzić.
Czy ja wiem? Jest fajne według mnie.
Można wysadzić. Jeszcze Szymon dzwoni, nie teraz.
Może być.
Pewnie wraca do domu.
Może być. Jak dla mnie może być.
Też może być.
Też może być.
Nie wiem, ja nie wiem, po prostu mam jakieś problemy z budowaniem takich, kurde, jeszcze przestrzennych, większych. Ja nie wiem, jak w ogóle te klocki szybko tak stawiacie. Cały czas mam z tym problem. Cały czas mam z tym problem. Nie odbieram, to znaczy, że nie mogę rozmawiać, Szymon, no teraz, no.
O, ten jest taki też może być w zasadzie, bo takie złote włosy właśnie ja sobie tak często kojarzę.
No ten jest też może być. Nie no, Zeus, biała broda, w tunice,
Ale nie zawsze. Właśnie często jest przedstawiany też w blond włosach.
w jakiejś tam tunice, no ale przede wszystkim nieadekwatnym atrybutem, który musi być, to jest ten piorun w ręku, nie?
Tak.
Trzymany, no dokładnie, no. No i może nie. Jeszcze? To czekajcie, a to? I gruby Zeus.
No przykro mi, ale to jest słabe.
No moje to też było słabe. Ja uważam, że u mnie
Nie, było nie najgorsze. No na pewno nie na ostatnie miejsce, to bez... Nie, nie było złe wcale takie.
ten jakiś ma... Co to jest?
To jest, może być...
Nie wiem, co to ma przypominać, ale... Schody
Do nieba.
Bogusia. Schody do nieba.
Stairway to Heaven.
No raczej trójząb to nie jest atrybut Zeusa, zacznijmy od tego.
No i to jest w ogóle słabiutkie.
Trójząb to jest Neptuna.
Dokładnie, tudzież Posejdona.
Posejdon, dokładnie. No ale to są takie...
Jeżeli już mu o Zeusie mówimy.
No bo też, bo to jest grecka mitologia i rzymska.
I rzymska.
I tam się różnili nazwami.
W greckiej byli nazywani po prostu jakoś tam konkretnie Posejdon, Zeus i tak dalej, a...
No i znowu wygra... Ja byłem trzeci.
No to bardzo ładnie. A w rzymskiej nazywani byli od planet.
Nie, to jest niemożliwe.
Neptun, Jowisz i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, dobra, bo tam już atakują Dzingisa, mnie tu atakuje Crysis.
No mnie atakują, no dokładnie.
Także dzięki serdeczne za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia.
Dokładnie, a ja przepraszam jeszcze raz za Macię, która się w tej chwili obraziła i już wyszła z pokoju.
<laughs> Nie ma problemu, trzymajcie się.
No, na razie, yo!
Cześć.